Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe Opowieści, a w tym odcinku dowiecie się więcej o Konstalu 13N. Jak powstał ten tramwaj oraz jaka jest jego historia, odnajdziecie się w tym filmie. Zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji dla tego kanału. Pamiętajcie o moich social mediach, a ja przechodzę do tematu tego filmu. Geneza powstania tego tramwaju jest następująca. W latach 50. XX wieku warszawski tabor tramwajowy w większości opierał się na przestarzałych i w znacznym stopniu wyeksploatowanych, kłopotliwych w eksploatacji dwuosiowych wagonach sprzed II wojny światowej. Co prawda w 1949 roku Konstal wyprodukował wagony generacji N, lecz posiadały one błędy techniczne i były wykonane z materiałów niskiej jakości. Poza tym było ich za mało w stosunku do potrzeb. W wagonach panował niesamowity tłok. W 1954 roku problem został dostrzeżony przez władze centralne. Do Czechosłowacji wysłano delegację, której celem było zapoznanie się z konstrukcją i eksploatacją tramwajów szybkobieżnych. Po długich negocjacjach uzgodniono, że fabryka ČGD Tatra sprzeda stronie polskiej dwa wagony typu T1, które przyjechały do Warszawy w styczniu 1954 roku. Badania nad czechosłowackim wagonem Tatra T1 pozwoliły na opracowanie w latach 1956-57 polskiego projektu tramwaju szybkobieżnego, który w dokumentacji oznaczono symbolem 11N. Wkrótce jednak okazało się, że polski przemysł elektrotechniczny nie jest jeszcze w stanie wyprodukować odpowiedniej aparatury. W związku z tym do Belgii wysłana została specjalna delegacja, która miała uzgodnić warunki techniczne zakupu aparatury firmy ACEC. Belgijska aparatura była przystosowana do napięcia 40 V, wagony T1 miał natomiast 24 V. Gdy zakupiono 25 kompletów, przystąpiono do zmian konstrukcyjnych pierwotnej wersji 11N. Zmienioną dokumentację oznaczono symbolem 13N, a następnie przystąpiono do budowy prototypu. Seryjna produkcja ruszyła w 1959 roku. Konstrukcja tego tramwaju była oparta na założeniach specyfikacji tramwaju PCC. A co to jest właśnie ten tramwaj PCC? Ktoś się spyta. No to jest akurat tak, że to akurat wymyślili to o ironii Amerykanie. To swoją drogą ciekawe, że teraz w Ameryce za bardzo tramwajów nie ma. A to właśnie oni opracowali tą koncepcję. Ogólnie o historii tramwajów PCC możemy kiedyś zrobić osobny film. Ale w przeciwieństwie do Czechów, Polacy nie zakupili oficjalnej licencji na jej wykorzystanie. Oprócz podstawowej wersji 13N wyprodukowano także trzy składy 13NS plus 13NSD z rozrządem wstecznikowym. Wagony typu 13NSD były doczepami czynnymi, pozbawionymi stanowiska motorniczego. Wersją rozwojową miały być modele 14N i 14ND, ale powstały tylko prototypy przebudowane następnie na właśnie 13NS i 13NSD.
Wykonano także prototypowy tramwaj przegubowy 15N. Od wozu 102NA odróżniało go m.in. konstrukcja przegubu, brezentowa tkanina i nastawnik w formie kierownicy. A właśnie, 102NA, nie kojarzy wam się coś ze 13N? No właśnie, dlatego że tramwaj typu 102NA powstał w oparciu właśnie o 13N. Przy czym na początku pierwsza wersja, czyli 102N, miała zupełnie inny przód. Potem, kiedy okazało się, że ten nowy przód był niepraktyczny, zmieniono właśnie na ten z Konstala 13N i później go nazwano jako 102NA. Ogólnie już o tym robiłem film, także polecam zobaczyć. Podlinkuję ten film w opisie. Najwięcej tych tramwajów były w Warszawie, ale 4 sztuki przebudowane na stycznikowe identycznie z 13NS, jakkolwiek nigdy tego oznaczenia nie nosiły, otrzymały także GOP, czyli Górnośląski Okręg Przemysłowy. Teraz to oczywiście się nazywa się jako Metropolia Górnośląska. Wozy prototypowe były testowane w Warszawie i Katowicach. Tam też jeździły składy 14N i 14ND oraz przegubowy 15N. 13N na przestrzeni lat były poddawane różnym modernizacjom. W Chorzowie do dziś pracuje jeden wóz techniczny przebudowany ze śląskiego 13NS, ale i Poznań posiadał też tramwaj typu 13N w latach 98-2011. Obecnie już ten tramwaj nie jeździ, został on przekazany Szkole Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej jako pojazd treningowy. Jednak obecnie te tramwaje już nie kursują nawet w Warszawie, gdyż w nocy z 31 grudnia 2012 roku na 1 stycznia 2013 w okolicznościowej linii 13N oficjalnie zakończono eksploatację tramwajów typu 13N w Warszawie. Co ciekawe, te tramwaje w początkowym okresie były nazywane trumnami ze względu na swoją smukłość wynikającą z wózkowej konstrukcji, całkowicie je odróżniające od wagonów ostojnicowych. W 1994 roku zmodernizowano wagony 821 i 818 na typ 13N MOD. Wagonowi 821 zamontowano dwa reflektory, a 818 zamieniono w doczepę czynną. Na miejscu przodu zamontowano tył innego rozbitego wagonu przeznaczonego do kasacji. W składzie zamontowano drzwi odstawne na zewnątrz. Wymieniono też elektronikę. Skład 821 plus 818 przez swój nietypowy wygląd nazywany był żabą. Tym modelem tramwaju na warszawskiej linii 18 kieruje główny bohater serialu Miodowe Lata, motorniczy Karol Krawczyk. No przyznajcie, na pewno widzieliście ten tramwaj, szczególnie w czołówce tego serialu. Jednak co ciekawe, to nie jedyny aspekt filmowy tego tramwaju. W filmie animowanym Tytus, Romek i Atomek wśród złodziei marzeń profesor Talent przerobił wagon 13N numer 711 na wszechkosmiczny pojazd dla głównych bohaterów. Oryginalny 13N 711 został przejęty na stan tramwajów warszawskich 7 grudnia 1968 roku, a skreślony 12 lutego 1993 roku. Wagony sąsiedzkie, czyli 710 i 712 pozostały w eksploatacji w kolejno do 1999 i 2011 roku. Co prawda Wam wcześniej wspominałem o tym, że te tramwaje zostały oficjalnie skreślone w noc sylwestrową. Jednak co ciekawe, 5 stycznia 2013 roku ostatni raz można było się przejechać tramwajem typu 13N w ruchu liniowym. Od tego dnia tramwaje te można spotkać tylko podczas różnych imprez kulturalnych w Warszawie. Produkcja tego modelu została zakończona w 1969 roku, a wyprodukowano ich 836 sztuk. Pomimo tego, że od czasu zakończenia ich eksploatacji minęło już sporo czasu, to nadal są one mile wspominane. No nie ma się czemu się dziwić, w końcu zapisały się na kartach warszawskiego transportu miejskiego. Tramwaje te są przede wszystkim znane z ich charakterystycznego dźwięku ruszania i hamowania. Zresztą sami posłuchajcie. A w tym filmie to już będzie wszystko. Ogromne podziękowania kieruję dla kanału @esbek2, który pozwolił mi na wykorzystanie swoich nagrań do tego filmu. Link do jego kanału i wykorzystanych nagrań są w opisie. Jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał. A ode mnie to tyle. Na razie, cześć.